Dzisiaj zobaczycie podsumowanie moich przygotowań do walki w K jeden, które trwały pięć tygodni. Zostawcie suba i komentarz ze swoim pytaniem, ponieważ przygotuję jeszcze materiał Q and A zaraz po tym. Ale póki co zapraszam do materiału. Yo bro, how you doing? Siemano, witam serdecznie na kanale A J The Polish American. Próbuję udokumentować ten specjalny dzień, zwieńczenie wyzwania, zwieńczenie tego challenge'u tak naprawdę trzydziestodniowego. No i za jakieś dziewięć godzin będziemy siedzieć w oktagonie, będziemy stać dokładnie za dziewięć godzin, bo jest... No nie kurde, co ja mówię? Za, za jedenaście godzin, bo jest dziesiąta rano, a ja będę około dziewiątej miał walkę, więc tak to wychodzi. Może nie będę za dużo mówił, ale fragmentami będę starał się was nakierować, co się dzieje. Hotelowe śniadanie, parówka, jajka i ryż.
Co się stało?
Żeby tam...
Jak z ochrony akurat.
Nie, mówię, że hałasy w nocy, nie? Tam, a to stu studenci, nie?
Jakaś impreza była, no.
Trzeba było tam, bo jakoś oni mieli...
Trzeba było od razu myślę, żeby nie porozmawiać z nimi.
No. Zestresowany? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Myślisz, żebyś się stresował?
Ja? Ja się nie stresuję.
No. Ja te, znaczy mi to nie...
Mi się włączyłby morderca już.
Nie no, mnie to nie, mnie to nie stresuje.
Zakład, czy Mateusz zrobi salto.
Zrobi na początku, na pewno.
Zrobi. Zrobi na początku albo na końcu.
Ekstra, ekstra wiesz. Ja też zrobię.
Zrobisz?
Ja no zrobiłbym, ale się boję, że walka, walkę odwołają. Dzisiaj pierwszy raz to szczerze mówiąc założę na tym rozruchu. O, o nie, nie ta strona. Moja szczęka personalna. I P A. Sztanga. Bardzo spoko gościu robi szczęki. Cały czas przygotowań trenowałem w takim, w takim, w takiej gównianej szczęce, która wypadała. <coughs> Musiałem ją sam docinać. I to jest niebo a ziemia. A, ta sama wypada. A, ciężko. A ta trzyma się. Kozacko na całych zębach. Hmm? Mój trener, cały mój narożnik powiedzmy poza, poza Anią jest Jarosław Miot, Kevin Dubieński. Także cały czas z nimi się przygotowywałem te parę tygodni. Spoko goście.
Wyspany.
Tak, tak, tak.
Cześć, cześć.
Bardzo dobrze. No jo.
Każda motywacja jest dobra. Jego jest taka, że jak wygra walkę, to pójdziemy sobie na pierogi właśnie, które, które, które chciał sobie wczoraj zamówić, nie?
Cykamy sobie delikatnie, wiesz, dwa i jedziemy tą akcję, którą umawialiśmy. Mm. Tak jest, low kick. Tu, tu, tu. Tak, prawy prosty, lewy sierp, low. Bum, bum, bum. Tak jest. Raz. Dobra. Raz. Tak, kurwa to samo. Bo jak ci już odpuściłeś nawet troszeczkę, to nawet na, na, na tą komendę od razu pracowałeś, więc nie wbijaj sobie nic do głowy, że kurwa ciężko nie dasz rady. Nawet niech to trwa sekundę dłużej, ale, ale puść tą, wiesz, to, to, to co ci mówiłem, dobrze? Tą kombinację. Teraz popracujemy sobie drugą rundę, popracujemy sobie tylko na dwójeczce, czyli jedziemy lewy prosty, prawy prosty, low kick wewnętrzny i prawy, prawy, prawa bomba na wewnętrzny, dobra? Teraz jedziemy tylko dwójeczkę, ok? Dwa. Tak. Dwa. Dwa. Czas. Dobre. Krzyknę ci raz i chciałbym, żebyś, kurwa, wiesz, nawet poszło lewy, prawy i coś tam, ale poszła reakcja, to mi się podobało, bo on na ciebie nachodził, nie dałeś sobie wejść, wiesz, on chciał skrócić dystans, poszedłem raz, krzyknąłem raz, nie poszła ta koncepcja, ta, wiesz, ta, ta, ta kombinacja, co, co mieliśmy zrobić, ale zajebałeś też tam coś tam, bo wiesz, nie
Teraz, co któreś z tych. Aha.
Ale weszło.
dałeś się, weszło, weszło, to też się liczy, to fajnie, nie?
Weszło.
Fajnie było, jakby, kurwa, było to, co, byś robił to, co ci mówiłem.
Ja wiem. Bo on będzie skracał dystans, on będzie próbował cię zamknąć, nie?
No i te kolana też petarda, nie?
Jak gdzieś tam będzie miał cię pod siatką, tak? Będzie tu łupał. On teraz...
Ale tu klincz.
Dokładnie. I on teraz tutaj nie może ani obrotówki, ani kopać, ani nic. On tu będzie bił.
Klincz, klincz od razu i kolano.
Ba o właśnie, bal kolano, nie?
Ej. No mamy to czy nie?
I o to chodzi. Jak go złapiesz za łeb, nie ma chuja, że się wyrwie.
On ma żałować każde skracanie dystansu. On ma tego żałować, dosłownie, dobrze powiedziałeś.
Po drugie, czy jak to przestanie go skracać, nie?
Jak to siedzi mocno, ty. Po raz pierwszy dzisiaj od początku przygotowań miałem tak długi czas na regenerację, że jeszcze bolą mnie na przykład nogi, niektóre rzeczy, ale dużo lepiej kontroluję ciało, nie? Jakby to jest, ta, ta przerwa była potrzebna, a to było z pięć dni przerwy na pewno bite od treningu. Dzisiaj czuję się dobrze.
Patrz, jakie on ma oczy, ty. Jakby cały czas był na gazie jakimś. Kradny. Teraz porwiemy FitLovers psa. Powiemy, że jak się nie poddadzą. O ty, mordo, tutaj jest mierzacz. To jest taki wariat. Powiemy, że go nie oddamy, jeżeli nie poddadzą walki. To jest jak z tego. E, nie wiem, z jakimś filmem Spider-Man mi się kojarzy, albo z czymś. Cześć, właśnie.
Zapraszamy cię.
O Jezus Maria. dwieście takich kamer? Cześć, taka dwieście aparatów Sony A siedem cztery R.
dwieście jeden.
trzy, dwa, jeden.
Jesteś słaby, słaby, słaby.
Silny, silny. Ale jak tu jesteśmy blisko, to okej, ale na przykład oni nas słyszą tak samo, pomyśl, on, oni mnie słyszą tak samo, jak ty mnie słyszysz.
No tak. No, no.
Wygrasz, wygrasz, wygrasz.
Strach cię dopadnie. Jest, jesteś słaby, słaby, słaby.
Jesteś silny, silny.
Akurat się złożyło, że jak jest gala Fejmu, to jest też, to, to są targi fizjo. E, tutaj mają komorę, która potrafi wytworzyć jeden i pół atmosfery. W domu mam słabszą, bo jeden przecinek trzy.
Tutaj nurkujemy na głębokości pięciu metrów, tak możemy to porównać. Tam mamy komorę miękką, w której zanurzenie możemy porównać do nurkowania na głębokości trzech metrów. To wszystko działa równie skutecznie jak w komorach medycznych, gdzie są ciśnienia rzędu dwa i pół atmosfery, z tym, że troszeczkę w dłuższym zakresie czasu. Zauważ sobie, jak masz jakieś opaski sportowe albo zegarki, porównaj sobie, jaki masz głęboki sen.
Jeśli chcecie więcej wiedzieć o komorach hiperbarycznych, to tak naprawdę ja nie mam jakiejś turbo wiedzy, a możecie sobie wpisać w internet, zobaczyć, czy to omnioksy, czy jakieś, jakieś, jakieś inne pisma naukowe na ten temat i będziecie wiedzieć, w czym to, w czym to pomaga, no ale u sportowców przyspiesza regenerację, poprawia wydolność lekko, a lekki taki stymulant, nie, dla organizmu.
Legalny doping tak naprawdę.
Legalny do... Krótkofalówki dla bezpieczeństwa. Różnica w tej komorze największa jest stalowa, nie jest miękka jak u mnie w domu. E, bardzo przeszklona, jakby widzicie wszystko. Klima, klimatyzacja jest zrobiona, także nie jest tak gorąco, bo normalnie jak wzrasta ciśnienie, to temperatura też idzie do góry.
Jak się oddycha? W sensie on teraz jakoś inaczej oddycha przez to?
No podczas snu widać, że oddech ma spokojny, ale tlenu ma bardzo dużo, ponieważ na maseczce dostarczamy właśnie jego organizmowi w okolicach czterdziestu pięciu procent tlenu czystego, plus podwyższone środowisko, jeśli chodzi o atmosferę, tak?
Aktualnie ciężej.
Bo mamy wyższe ciśnienie. To właśnie czyni cuda. Krew jest dotleniona, dociera do najskrytszych zakamarków jego organizmu, także na walce powinno być bardzo dobrze. Doczekałeś się, to już koniec.
Zobaczymy teraz, czy wygram. No, dzięki wielkie, tu aparaty bierzemy, spadamy.
Myślę, że będzie dobrze.
Ale daję.
No, owijki zostawimy.
Nie da się otworzyć?
Śmierdzi.
Śmierdzi strasznie. Jezu, dobrze, że tu nie spałam dzisiaj. Kurde, no jestem czysta po prysznicu, nie chcę! O fuj! Już byłam w twoim klubie i się nawąchałam!
Idziemy się bić. Za cztery pięć godzin. No dobra, która jest godzina? siedemnasta trzydzieści. No jeszcze dużo czasu.
A ty dziwko mała.
Przepraszam.
Nie, to był on.
Ja przepraszam. Ja rozumiem, rozumiem, się śmieję.
Zwizualizowałem sobie go. Wiewiórka była taka mała, że przez tą dziurkę uciekła za szyszunią.
Sysunia.
Pamiętaj, tu łokcie na klatę.
Można tak trzymać?
Na klincz trzeba nawet, nie? Wziąć kolano. pięć sekund można tak trzymać klincz, nie?
Weźmiesz tu, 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 C, noży,
O, o, o.
Cześć.
tu.
Ty, bo mnie zaraz wygryziesz, kurwa.
Dobra, widzisz.
Nie? Ty, ja raz ja ci dziękuję, to będzie mój trener, wiesz.
Nie.
Teraz taki, taki kurwa Janek, nie? Czy tam Jan Kowalski siada sobie tylko to i widzi, i widzi twoją walkę. Tylko czy wygrałeś, tylko widzi te dziewięć minut tak naprawdę, nie?
Tak. No, no.
Nie widzi tego, tych przygotowań, te, tego cierpienia twojego, wiesz, tego
Tego stresu, kurwa, stresu,
Tak, no.
stresu, te, tego, tej ciężkiej pracy przede wszystkim, co ten.
dokładnie.
Mało tego, jak wiesz, coś ci nie pójdzie, to nie daj Boże, to on powie tylko, e kurwa, leszcze coś, nie? No to, to jest słaby, nie?
Słaby.
A tak naprawdę o jednej dziesiątej by nie wytrzymał tego wszystkiego.
A powie, a te, a te wielkie koksy z siłowni, tylko takie, tylko z takie ten.
No tak, sterydy, sterydy, wiesz, nie? No tak.
Za trzy godziny będę się bił, za dwie godziny siemano. Za dwie godziny zaczyna się gala.
Adam, weź, że się ubierz. Załóż sobie spodnie.
Ja nigdy w życiu suspensora nie nosiłem.
Nie? To pochodź sobie trochę z tym. Chociaż ja na, ja na przykład nie czułem.
Właśnie muszę się... Ale jest okej.
W parterze jest fajnie, bo to jest twarde gówno, jak przeciwnikowi to gdzieś wbijesz, kurwa, to to wiesz.
Jo, e, no właśnie, stary, no.
No, biodrem go tam dociskasz, albo na ryj mu gdzieś tam wiesz, to ten suspensor to tam kurwa ten.
Bez kitu.
No to wkurwia, to może wiesz, być nieprzyjemne.
Ja wrzuciłem wczoraj, no ja wczoraj wrzuciłem.
A ja wrzucę jeszcze sześć godzin temu, cztery godziny temu, ale to wrzucę jeszcze jedno.
Nie będą za ciasne, za luźne. Jeżeli stwierdzisz, że chcesz mocniejszy tape, to ja go później dokręcę. Otwórz. Zaciśnij. Obróć.
Bo mówię, że ja w tym idę spać, bo to jak pamiątka po klubie. Macie opaski z koncertów, a ja teraz będę trzy dni w tejpach chodził.
Powodzenia.
Do kogo na kanał?
A J! Powodzenia!
Pierogi, pamiętasz o pierogach?
Dawaj, kończysz, idziemy na pierogi.
No i koniec, kurwa, nie?
Bum, K O.
Dziękujemy, do widzenia. Adam, raz to co było?
Raz, sierp, noga.
Bardzo dobrze. A dwa?
Lewy prosty, noga prosta.
Cacy.
Jeżeli chodzi o naklejki sponsorowane, nie robiłem sobie dużo w zasadzie, mam tylko jednego partnera, jest to firma Developuj. A to jest śmiesznie, bo mój znajomy, dzisiaj znajomy już dobry, kolega, od którego kupiłem mieszkanie swoje, więc prowadzi Developuj, prowadzą szkolenia z, z deweloperki. Jeżeli ktoś się interesuje deweloperką, to zapraszam, ale to będzie u mnie tylko na łapie i moje logo I P A minimalistycznie na, na karku.
Dobra, dawaj.
Moc, bardzo mocne to jest, bardzo mocne. Tyle ludzi, ja pierdzielę, nie? A bardzo fajnie.
Fajnie?
Tak jest, jeszcze raz. Kolano.
dziesięć sekund niecałe.
Jak się w aktorstwie potrafisz odpalić na różne role, to teraz się odpalasz na, na zabijakę.
Twoje. Pamiętaj, że nie ma innej w ogóle opcji, nie?
Kolejną pozycję w swoim życiowym, sportowym życiorysie. Szanowni Państwo, przywitajmy!
W głowie mam mocne poczucie zmęczenia. Myślę, co jeszcze mam dziś do zrobienia. Wiara w mój sukces powoli umiera. Znam jednak sposób, który ją pozbiera. Gdy przekraczam swoich możliwości progi, chwilą nic już mi nie doskwiera. Poza niezmierzoną dumą, która mnie rozpiera.
Runda pierwsza.
Rączki chodzą, Adaś, boksuj! Dawaj, Mat! Ręce wysoko,
Ręce!
Elegancko, czekasz na niego. Boksujesz, Adaś, boksujesz!
Ręce! Garda i ręce! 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 Dawaj, dawaj!
Gdy przekraczam swoich możliwości progi. Końcówka mnie wita, ma klata dobita.
Robert, ja pozdrawiam serdecznie, szanuję, szkoda, że nie mogłeś tutaj być, ty, wiem, że oglądasz. Szykowałem się na ciebie, sto procent, sto dwadzieścia procent, tak samo jak ty. Mam nadzieję, że wrócisz szybko do zdrowia. Jeżeli nie w oktagonie, na gali, to nawet koleżeński sparring na YouTubie, gdzieś w internetach, może się w przyszłości pojawi. Pozdrawiam.
Ja się cieszę, że mamy sportowca w fejmie. Ogromne brawa dla A J-a. I ja zapraszam już na kolejny pojedynek, a jest to pojedynek o pas mistrzowski kategorii półśredniej. Wiewiór kontra Krycha.
I już po wszystkim, nie? Mówiłem, żeby tylko... Stopę mam popękaną.
Adaś, my czekamy w szatni na ciebie.
Dobra. Dobra. No, szybko, szybko poszło.
Szybko poszło. Jarzmówka będzie do sprawdzenia, doktorze. Nic nie boli?
Kurde, i akurat jak są fajne walki, to...
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
On go, ja bym chciała to zobaczyć jeszcze raz, bo ty go miałeś taki cios, że po prostu padł.
ładnie,
On, on powoli odleciał.
Szukałeś tego kolana, szukałeś kolana i znalazłeś to kolanko.
Ale dwa zrobiłem raz za dużo, nie?
no. Kurwa, zajebista robota, mój kurwa, petarda.
Widzisz tą przerwę w tej kości?
Złamałem?
Złamałeś. O Boże.
Kurwa, niemożliwe.
No co tam? O Boże.
Ale ja się przepraszam, no to ekran tam.
O Boże.
Patrz. Czekaj chwilę i patrz teraz, patrz jak on
I ja, ale technicznie też fajnie.
Patrz, jak go zdjął z
Można?
Można.
Tutaj nauki trenera nie poszły w las.
No, no właśnie tak, tylko powiem ci tak, nie?
Ja nie rozumiałam, dlaczego on jechał tymi nogami tak cały czas i w ogóle jeszcze skakał, nie?
Wszystko fajnie, fajnie, że wygrywał, ja nie patrzę, no ja też, ja mówię boksuj, boksuj, a on w ogóle patrzy i mówi boksuj, bo go trochę nie mógł opanować tego, co tam właśnie się dzieje, tych emocji, bo
Tymi nogami. Jakby...
Ale fajnie, bo słuchał, fajnie, bo słuchał.
go słucha, ale ludzie, tak, no ręce, ręce, jak on odpalił już te ręce, to było kurwa koniec, nie?
Tak, tak, słyszał, no. Tak, tak, ale on cały czas nogami na początku, połowę pierwszej rundy, nie?
No tak, ale ja patrzę, on go goni za to kolano tutaj, nie?
Ja w ogóle tak. I on tylko patrzy i tylko to kolano, nie? Już raz nie trafił, drugi raz trafił.
Ale co, tam raz w ogóle poszła wymiana chyba kolana, on tam coś zaczął szukać, ten kolano, to już...
Ciekawe, jak on się czuje, bo tam trochę go zdjęło.
Ale on, nie, on, bo wy przeskoczyliście przez klatkę, nie?
Zdjęło go, no, leżał, spał. Nie, znaczy my tylko się wywiesiliśmy.
Prze, ale we, weszliście.
Gdzie się spiąłem w ogóle?
Ja tam jechałem na krzesła wtedy, nie?
A ja czekałam, aż on wyjdzie i on wyszedł i mówi tak: dlaczego przerwaliśmy? Dlaczego przerwaliśmy? Ja mogę jeszcze walczyć.
To już pewnie wiesz, teraz mu mówią pewnie, Mateusz, to już kurwa obudź się, bo już...
Ale wiesz co, bo jak się budzisz ogólnie, jak się budzisz, to też nie wiesz, na ile cię odłożyło, nie pamiętasz tego, nie?
Nie pamiętasz tego, nie?
I
A on go odcięło?
Gwarantuję ci, że gwarantuję ci, że Adam też nie, nie, nie pamięta tej
Go odcięło.
On nic nie pamięta.
walki, nie?
On dopiero będzie, wiesz, teraz zacznie dopiero, wiesz, tu później ta stopa będzie, tu coś, tu coś.
Gdzie?
Fajnie, bo się nie podpalał, się bałem, bałem się, że on, wiecie co, ty nie biegał i mówi, zostań, nie biegaj za nim. Okej, słuchał, że nie zapierdalał za nim.
Tak pięknie było. Czemu?
Jest pięknie dalej.
Adam, wygrałeś.
No nie, no stopę, czemu złamałem?
On się bardziej przejmuje stopą ten niż wygraną. Człowieku.
No bo no przecież cztery tygodnie nie będę mógł ćwiczyć, jakby już, już cztery tygodnie nie byłem na siłowni.
A teraz kolanko, tak?
Gratulacje, Moja kurwa uciekała sobie, wiesz, na polu, kurwa golfowym.
No
Ale serducho było zostawione.
A jak?
Także...
No.
Dobrze wygląda.
Miękki taki.
Ja myślałem, że on, wiesz, nie, w ogóle nie chodzi na treningi, bo on chyba zaczął miesiąc temu jakoś.
Tak. Nie. On dwa razy dziennie tyrał, mocno. I to tak, że tylko spał i jadł i trening mega się poświęcił, bardzo.
Ile, jak on waga jest?
On cztery kilo. Te ręce jakby zapomniał o pracy rękami totalnie, on ma bardzo duży zasięg, nie?
Mhm.
I tutaj no...
Nie no, ale okopywanie też jest spoko. Karaś do mnie idzie.
E, Karaś okej, a do mnie A J.
Kurwa, pojebało mi się, ja pierdolę.
Żyję, zajebiście, dobra robota. Nawet nie wiem, kolanem, nie?
Bo tam nie dali, nie dali mi podejść, no.
Fajnie, dobrze.
Robiłem kolano, kurwa, ale widziałem, że nie, dobrze, nie ma chyba dobrze.
Nie, nic, nic nie ma, jest spoko.
Gdzie to kolano było? Nie, to była chyba ten sierp, a ty mi tutaj robiłeś, no.
Ja się teraz patrzę.
<laughs> Gdzie ty, ty masz tu?
Gdzie tutaj?
No, no, no.
A nie, spoko, dobra walka, naprawdę. Super, super. W ogóle przepraszam, że tak nie, ten, nie, nie podchodziłem, nie gadałem przed, wiesz, chciałem tak, żeby trochę ten, ale...
Ja wiem, ja wiem, ja, to, ja też nie chciałem, nie chciałem też się tam, wiesz, śmiać, nie chciałem też rozluźniać, no wiesz.
Ale fajnie. Mega dobrze, mega dobrze.
Ale i tak było dobrze, bo wiesz co było? Bo ty szukałeś go, te takie kopy robiłeś, takie kurwa, ani kop, ani takie, chciałeś go, wiesz co ty chciałeś, mi się wydaje? Pamiętasz to? Twarz. Pamiętasz kurwa za bardzo, nie? Tej walki.
No trochę pamiętam.
Ka- wydaje mi się, że ty chciałeś go złapać na to latające kolano, ale on był za daleko i ty gubiłeś ten dystans.
Chciałem, chciałem też. Tak, był. Idziemy odpalić Glenfiddicha, którego obiecałem Karasiowi. Niestety z nim dzisiaj go nie wypiję, może następnym razem. Ale mamy ekipę, z którą można toast wznieść, także pamiętajcie, wszystko w granicach rozsądku.
Półtora miesiąca piłowania można chlupnąć soczek.
Przybieżeli do
Sto lat, sto lat, nie żyjesz!
A jak się śmiać, hej, kolenda, kolenda!
Widzicie, wszyscy, wszyscy ważni są.
A my, my wszyscy fitlowe.
Ja miałem stres, ja, ja normalnie tak, obdzierałem się tutaj, patrz.
Uderzałam o ten i tak, bo ja podnosiłam się i ja tak, ja tak, uderzałam, on zaraz panią stąd wyprosimy, jak pani będzie tak podskakiwać, bo nie można podskakiwać na tym, no.
My stajemy, krzyczymy.
Ja po wygranej twojej krzyknąłem właśnie coś tam z typu dobrze, jedzie z nim, akurat tak kamera wjechała, co robiła ta ujęcia z publiczności, nie? I wszyscy teraz mi piszą, byłeś na telewizorze, krzyczysz i jedziesz z nim. I akurat, no.
Zajebiście, zajebiście.
A ja, a ja tak, o kurwa, Matt, sorry.
Ale ja nie rozumiem.
Xanax.
Mama, mama się odurzyła środkami uspokajającymi.
No i bardzo dobrze, no.
No bo jaka mama by to przeżyła?
Wiesz, jaki to był stres? My to normalnie
Ale emocje wszystkie, no stare emocje wszystkie.
A tak to Spokojnie patrzyłam.
wszystkie. Płakać.
My chcemy dalej tej awantury, to się fajnie oglądało. Kopnięcie na kopnięcie. I... A za chwilę.
Za moment, za moment zobaczymy tę akcję kończącą.
To było to, no.
Teraz, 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 patrz.
Ja jebie, kurwa. Stary.
Takie rzeczy.
Ja przepraszam, naprawdę.
Wjechamy do oktagonu, Mateusz zostanie wyniesiony, panie i panowie.